Znalazłem się kiedyś w takiej sytuacji, że słyszałem na temat pewnego człowieka, którego wcześniej nie znałem, wiele negatywnych opinii. Te opinie docierały do mnie z wielu różnych kierunków, od wielu różnych ludzi i pośród tych wszystkich opinii, które słyszałem na przestrzeni naprawdę długiego czasu, usłyszałem tylko jedną pozytywną. Te wszystkie negatywne opinie zaczęły tworzyć moje postrzeganie tego człowieka i wpłynęły na mnie do tego stopnia, że kiedy temu człowiekowi przydarzyło się coś niepomyślnego, to pomyślałem sobie wtedy, że dobrze, że tak się właśnie stało, ponieważ bazując na tych wszystkich opiniach, gdzieś w sercu uwierzyłem, że na tego człowieka należy patrzeć w negatywny sposób, dlatego dobrze, że stało mu się coś negatywnego. Oddziaływało to na mnie naprawdę bardzo mocno. Pamiętam doskonale tę satysfakcję, którą wtedy przeżyłem. Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii takie słowa, że nie mamy bać się tych, którzy zabijają ciało, ale nie mogą zabić duszy. Moim zdaniem taka sytuacja, o której właśnie powiedziałem, sytuacja, w której na temat danego człowieka słychać tylko negatywne wypowiedzi, to jest sytuacja, która może zabijać duszę. Może zabijać duszę i to jest sytuacja, której trzeba się bać. Więc można by powiedzieć <laughs> trochę w takiej kontrze do tego dzisiejszego słowa, że trzeba się bać tej śmierci duszy, którą zadaje nam i innym ludziom oszczerstwo. Każdy z nas doskonale wie, jak się czuje, kiedy słyszy na swój temat nieadekwatne opinie, nieprawdziwe opinie. A wiemy, że opinie z zewnątrz, opinie ludzi, którzy uzurpują sobie takie prawo do tego, żeby te opinie na nasz temat czy na temat innych ludzi wypowiadać, one bardzo często mijają się z prawdą. Więc tego typu opinie po pierwsze niosą śmierć człowiekowi, którego dotyczą, ale niosą śmierć także ludziom, którzy właśnie słuchają tych opinii, tych tylko negatywnych opinii, dlatego że całkowicie zmieniają postrzeganie danego człowieka i możemy przez opinię innych ludzi uważać jakiegoś innego człowieka za niewartego uwagi, bo już po prostu jakiś świat się w nas wytworzył. Podejrzewam, że ci ludzie, którzy wypowiadali się w negatywny sposób na temat tego człowieka, o którym mówię, być może mieli jakieś powody ku temu, ale myślę, że na pewno nie były one na tyle duże, żeby tworzyć takie legendy, żeby one przybierały dodatkowo taką skalę. Ale niestety tak jest, że zło wykorzystuje tego typu sytuacje, a może powinniśmy raczej powiedzieć, że zły wykorzystuje tego typu sytuacje, żeby robić dużo hałasu, dużo hałasu na zewnątrz i na wewnątrz.
W dzisiejszym pierwszym czytaniu na początku padają takie słowa. Słyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dokoła, donieście, donieśmy na niego. Tutaj mamy do czynienia z człowiekiem sprawiedliwym, któremu przeciwstawiają się ludzie niesprawiedliwi i oni wrzeszczą trwoga dokoła, donieście, donieśmy na niego. Jest tutaj użyte również słowo oszczerstwo. Są to słowa, które odnosimy również do Pana Jezusa i do tego, co zrobili mu faryzeusze, właśnie doprowadzając do tego <laughs> nieprawdziwego procesu, któremu został poddany czy podporządkowany. Więc bardzo często jest właśnie tak, że zło jest hałaśliwe. Zło jest hałaśliwe. Zło chce zakrzyczeć jakieś dobro, ale zło odzywa się w nas również wtedy, kiedy zostaniemy zranieni. I zło bardzo mocno podsyca to nasze zranienie po to, żebyśmy na bazie tego zranienia zaczęli mówić złe rzeczy na temat innych ludzi. Nieprawdziwe, żebyśmy zaczęli ich oczerniać i właśnie w ten sposób zły przeciwstawia ludzi sobie nawzajem. Ludzie zamiast się dogadywać, poprzez te emocje nie mogą się dogadać. I popatrzcie, ile jest takich sytuacji, jeżeli ktoś powiedział mi coś złego, ktoś w jakiś sposób mnie dotknął, to od razu mam ochotę oddać w jakiś sposób, mówić o tym człowieku, że jest zły i dlatego, że jest zły, zrobił mi coś dobrego. I właśnie na takiej bazie, czy na takiej podstawie rodzą się potem takie legendy, które mogą się naprawdę udzielić grupie czy społeczności, z którą w danym momencie mamy do czynienia. I musimy tutaj zwrócić uwagę po pierwsze na konsekwencje, bo popatrzcie, w drugim czytaniu dzisiaj jest napisane, że przez jednego człowieka grzech wszedł do świata, a przez grzech śmierć i w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi. Podobnie jest właśnie z oszczerstwem, podobnie jest z nieprawdziwą opinią. Ona zawsze zaczyna się od jednego człowieka, a potem mnoży się w umysłach innych ludzi. Powstają plotki, które roznoszą się lotem błyskawicy i obejmują od razu bardzo dużą ilość ludzi. To drugie czytanie dzisiaj, można by powiedzieć, że kończy się w optymistyczny sposób, bo święty Paweł pisze do Rzymian, że nie tak samo ma się sprawa z przestępstwem, jak z darem łaski. Jeżeli bowiem przez przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich śmierć, to o ile obficiej spłynęła na nich wszystkich łaska. Tutaj w sprawie oszczerstwa, o którym mówimy, nie będzie tak łatwo. Jeżeli ktoś zostanie oczerniony, jeżeli na czyjś temat zostaną wypowiedziane nieodpowiedzialne, nieprawdziwe słowa, to już nie będzie tak łatwo w nie uwierzyć. Przepraszam, to już nie będzie tak łatwo ich odkręcić, ponieważ ludzie zdążyli w nie już uwierzyć. Ludzie już na ich podstawie budują właśnie jakieś swoje wyobrażenia na temat danego człowieka.
Bóg dał mi tę łaskę, że spotkałem tego człowieka, na którego temat słyszałem wiele negatywnych opinii i moje postrzeganie tego człowieka zmieniło się całkowicie. Całkowicie. Wszystkie te rzeczy, które słyszałem wcześniej, uznaję za nieprawdziwe, bo teraz mam doświadczenie. Teraz mam doświadczenie. Jestem w stanie wyobrazić sobie, na jakiej podstawie te legendy powstawały, ponieważ ten człowiek, na którego temat tyle złych rzeczy słyszałem, jest człowiekiem i popełnia swoje błędy, ale na pewno nie dają one prawa do tego, żeby tworzyć tego typu legendy. I dziś naprawdę musimy wystrzegać się, bardzo mocno wystrzegać się ulegania pochopnym opiniom innych ludzi. Odnośnie do siebie, ale też do innych, względem innych ludzi. Powinniśmy poszukiwać prawdy. Dzisiaj w aklamacji przed Ewangelią są takie słowa: świadectwo o mnie da duch prawdy. Musimy słuchać ducha prawdy. Jak to robić? W bardzo prosty sposób. Nie dowierzać zbyt łatwo ludzkim opiniom. I tyczy się to tak samo opinii, które ludzie wypowiadają na nasz temat, jak i tych opinii, które ludzie wypowiadają na temat innych ludzi. Po prostu jako chrześcijanie powinniśmy nie dowierzać zbyt łatwo w opinie, które wypowiadają inni ludzie, ponieważ wiara w te opinie, a tym bardziej rozpowszechnianie takich nieodpowiedzialnych opinii na temat innych ludzi może być naprawdę bardzo brzemienne w skutkach. Więc strzeżmy się tego typu właśnie opinii, żebyśmy czasem nie stali się przyczyną śmierci czyjejś duszy, albo przynajmniej bardzo wielkiego cierpienia.